Witam Was drugiego stycznia. Dzisiaj nauka języków miłości. Zaczynamy Słowem Bożym. Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy się wzajemnie miłować. Nikt nigdy Boga nie oglądał. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Mamy pięć podstawowych języków miłości. Po pierwsze, pierwszym językiem takim miłości jest używanie do siebie pozytywnych zwrotów, żeby wyrazić miłość do ukochanej osoby. Po drugie, są to drobne przysługi, na przykład domowe obowiązki, pomoc w domowych obowiązkach. Po trzecie, dobry czas, wspólne chwile, rozmowa. Właśnie dzisiaj dowiedziałam się o języku miłości mojego męża, że to jest jego główny język miłości. Uwielbia pić ze mną kawę i wspólnie rozmawiać. Czwarte, podarunki. Obdarowywanie przemyślanymi prezentami, żeby pokazać ukochanej osobie, że o niej myślisz. Piąte, dotyk. Trzymanie się za ręce, całowanie, przytulanie, kładzenie dłoni na ramieniu. A czy wiesz, jaki jest Twój język miłości, ten główny? A którym z nich mówi Twój partner? Jeśli nie mówisz językiem miłości Twojego partnera, to choć okazujesz mu ogrom miłości, on czuje się niekochany. Dlatego tak ważne jest, żebyście odszukali swój główny język miłości z tych pięciu. A na koniec modlitwa napisana przez autora książki. Ojcze, pomóż mi być uczniem mojego małżonka, mojego partnera. Chcę się dowiedzieć, jak najlepiej pokazać mu moją miłość. Proszę, daj mi mądrość, kiedy będę próbował określić, jakim językiem miłości mówi mój partner. Bóg mówi, że miłość w nas może być doskonała. Więc ta nauka miłości, tych języków miłości jest nam bardzo potrzebna, żebyśmy dążyli do doskonałości w partnerstwie, żebyśmy lepiej okazywali miłość drugiemu człowiekowi, z którym żyjemy, z którym jesteśmy. I to jest możliwe dzięki takiej nauce tej ścieżki miłości. Bo jedna osoba na przykład najbardziej lubi podarunki, na przykład jakieś prezenty, które są przemyślane i są w punkt, a druga osoba na przykład będzie lubiła najbardziej, jak mąż czy partner pomaga w obowiązkach domowych. Także zastanówcie się dzisiaj, jaki jest wasz język miłości, ten główny, a jaki język miłości jest waszego partnera. Powodzenia!